Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy ogromne tłumy zebrały się około Jezusa, także jeden cisnął się na drugiego, zaczął mówić najpierw do swoich uczniów: Strzeżcie się kwasu, to znaczy obłudy faryzeuszów. Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw, ani nic tajemnego, co by się nie stało wiadome. Dlatego wszystko, co powinniście opowiadać w mrokach i światła, będzie usłyszane, a co w izbie szeptane do ucha, głoszone będzie na dachach. A mówię wam, przyjaciołom moim, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem nic więcej uczynić nie mogą. Pokażę wam, kogo macie się obawiać. Bójcie się tego, który po zabiciu ma moc wtrącić do piekła. Tak, mówię wam, bójcie się tego, czyż nie sprzedają 5 wróbli za 2 asy, a przecież żaden z nich nie jest zapomniany w oczach Bożych. A u was nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.